To możliwe, tym bardziej, że kontrolerzy poczty nowe uprawnienia. I tak, jeśli abonamentu nie płacimy za urządzenia w domu, możemy zapłacić za te w aucie. Ale są wyjątki. Marcin.
Poczta Polska zapowiada kontrolę na celowniku radia w samochodach.
Jeżeli nie ma innej metody na sprawdzenie, to no, każda, która jest dozwolona prawem, jest dopuszczalna.
Zgodnie z nowymi przepisami kontrolerzy pocztowi otrzymają uprawnienia do fotografowania wnętrz pojazdów przez szyby w poszukiwaniu radioodbiorników. Ma to ułatwić ściąganie abonamentu radiowo-telewizyjnego.
Radia Państwowego właściwie też nie słucham. Generalnie jeżeli ja mam abonament, no to mówię, no to płacę za coś, co używam, tak? A tutaj to, to jest po prostu podatek.
To jest niestety konieczność wynikająca z sytuacji budżetowej państwa. Państwo chce te pieniądze koniecznie wyegzekwować.
Jak tłumaczy Poczta Polska, obowiązek rejestracji odbiorników radiofonicznych i telewizyjnych dotyczy wszystkich użytkowników. Jednak w przypadku samochodów prywatnych osoby fizyczne w tym samym gospodarstwie domowym lub samochodzie stanowiącym ich własność uiszczają tylko jedną z opłat bez względu na liczbę odbiorników. Przedsiębiorcy płacą za każdy pojazd osobno.
Opłacamy to od pierwszego stycznia.
W przypadku tej firmy z Łomży, zajmującej się handlem i transportem bydła, miesięczna opłata za flotę ponad dwustu trzydziestu pojazdów wynosi miesięcznie ponad dwa tysiące złotych.
Co podnosi to również koszt jakby dla całej firmy jest i tak transport w Unii Europejskiej stał się bardzo dużo mocno konkurencyjny i opłacalny. Dodatkowo ten koszt będzie odczuwalny w naszej firmie.
Za brak abonamentu można sporo zapłacić, trzydziestokrotność miesięcznej stawki opłaty. Kontrolerzy mogą wystawić mandat na ponad dwieście sześćdziesiąt złotych w przypadku jednego radia i ponad osiemset złotych za telewizor. Jeżeli abonament nie był opłacany w poprzednich latach, to Poczta Polska może naliczyć zaległość do pięciu lat wstecz. Za radio ponad tysiąc trzysta, a za telewizor ponad cztery tysiące złotych.
Przecież i tak tych opłat jest pełno, to jeszcze dodatkowo dawać opłaty jakieś, żeby wracał.
Ta nasza inwencja polska jest nieograniczona. Na pewno pojawią się próby omijania czegoś takiego.
Kierowcy i przedsiębiorcy są podzieleni taką formą kontroli.
Kontrole powinny być przeprowadzone oczywiście w, w ramach jakiegoś rozsądku.
No na pewno bym była niezadowolona.
I zwracają uwagę, że mogą naruszać ustawę o ochronie danych osobowych.
Przedstawiciele handlowi pracujący w naszej firmie często, często jeżdżąc po różnych klientach posiadają dokumentację handlową w, w pojazdach.
Marcin Piotr Wrona, Polsat News.